Dostarczenie astronautów na Księżyc nie jest łatwym wyczynem, a do tego wymaga olbrzymiej ilości paliwa rakietowego. Ze swoimi zbiornikami paliwa wypełnionymi po brzegi rakieta Saturn pięć podczas misji Apollo ważyła niemal trzy tysiące ton. Spalała dwadzieścia ton paliwa rakietowego w każdej sekundzie. Kilka dekad później dyrektor generalny SpaceX Elon Musk próbuje osiągnąć podobne wielkości za pomocą swojej rakiety Starship. Jednak by to osiągnąć, potrzebne będą częste tankowania. Według firmy Blue Origin SpaceX może potrzebować aż szesnastu startów, aby dostać się na Księżyc. Jednak na Twitterze Musk odpowiedział, że szesnaście lotów jest niezwykle mało prawdopodobne. Starship wyniesie na orbitę około sto pięćdziesiąt ton ładunku, więc wystarczy maksymalnie osiem startów, aby wypełnić tysiąc dwustutonowe zbiorniki księżycowego Starshipa. Jednak nawet gdyby to było szesnaście lotów z dokowaniem, to nie jest to problem, dodał w kolejnym tweetie. SpaceX wykonał ponad szesnaście lotów orbitalnych w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i zadokował do stacji kosmicznej ponad dwadzieścia razy, a jest to znacznie trudniejsze niż dokowanie z własnym statkiem. To rodzi kolejne kluczowe pytania. Czy Musk sugeruje, że astronauci będą musieli czekać pół roku na orbicie, aż ich rakieta na Księżyc zatankuje do pełna? Złożoność tego problemu jest oszałamiająca. W oczy rzuca się proste porównanie. Pierwszy stopień Falcona dziewięć zawiera tylko dziewięć silników Merlin, a rakieta nośna Super Heavy będzie korzystać z dwudziestu dziewięciu znacznie większych silników Raptor. Jeżeli wszystko pójdzie dobrze, to Starship trafi na orbitę jeszcze przed końcem lata. Dopiero wtedy SpaceX będzie w stanie zmierzyć się z kolejną przeszkodą w swojej podróży na Księżyc, a mianowicie tankowaniem w kosmosie z udziałem dwóch Starshipów. W badaniu opublikowanym w środę naukowcy NASA wykorzystali dane z należącego do agencji statku kosmicznego OSIRIS-REx, aby lepiej zrozumieć ruchy potencjalnie niebezpiecznej asteroidy Bennu aż do roku dwa tysiące trzysetego, znacznie zmniejszając niepewność związaną z jej przyszłą orbitą i poprawiając zdolność naukowców do określenia całkowitego prawdopodobieństwa uderzenia i przewidywania orbit innych asteroid. Badanie zostało opublikowane w czasopiśmie Icarus. Słowem wstępu, Planetary Defense, po polsku obrona planetarna, to misja, której celem jest znalezienie i monitorowanie asteroid oraz komet, które mogą zbliżyć się do Ziemi i stanowić zagrożenie dla naszej planety. Zadanie to jest realizowane poprzez ciągłe badania astronomiczne, które zbierają dane pozwalające odkrywać nieznane wcześniej obiekty i udoskonalać modele orbit tych obiektów. Sonda OSIRIS-REx, która zmierzała do asteroidy Bennu, dała naukowcom niezwykłą okazję do udoskonalenia i przetestowania modeli, pomagając również lepiej przewidzieć, gdzie znajdzie się Bennu, gdy zbliży się do Ziemi w dwa tysiące sto trzydziestym piątym roku.
Chociaż obiekt nie będzie stanowić zagrożenia dla naszej planety w tym czasie, to naukowcy muszą zrozumieć dokładną trajektorię Bennu podczas tego spotkania, aby przewidzieć, jak ziemska grawitacja zmieni ścieżkę asteroidy wokół Słońca i wpłynie na niebezpieczeństwo uderzenia w Ziemię. Używając sieci Deep Space Network i najnowocześniejszych modeli komputerowych, naukowcy byli w stanie znacznie zmniejszyć niepewność orbity Bennu, określając całkowite prawdopodobieństwo uderzenia w Ziemię do roku dwa tysiące trzystego na około jeden do tysiąca siedmiuset pięćdziesięciu. Naukowcy byli również w stanie zidentyfikować dwudziestego czwartego września dwa tysiące sto osiemdziesiątego drugiego roku jako najważniejszą datę pod względem potencjalnego uderzenia, z prawdopodobieństwem uderzenia jeden na dwa tysiące siedemset. Chociaż szanse na uderzenie w Ziemię są bardzo małe, to Bennu pozostaje jedną z dwóch najbardziej niebezpiecznych, znanych asteroid w naszym Układzie Słonecznym, wraz z inną asteroidą o nazwie tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt T A. Przed opuszczeniem Bennu dziesiątego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku OSIRIS-REx spędził ponad dwa lata w pobliżu asteroidy, zbierając informacje o jej rozmiarze, ma około pięćset metrów szerokości, kształcie, masie i składzie, jednocześnie monitorując jej trajektorię orbitalną. Statek kosmiczny zebrał również próbkę skał i pyłu z powierzchni asteroidy. Próbka ta zostanie dostarczona na Ziemię dwudziestego czwartego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w celu przeprowadzenia dalszych badań naukowych. Precyzyjne pomiary na Bennu pomagają lepiej określić, jak orbita asteroidy będzie ewoluować w czasie i czy przejdzie ona przez dziurki grawitacyjne podczas jej zbliżenia w dwa tysiące sto trzydziestym piątym roku. Te dziurki to obszary w przestrzeni kosmicznej, które ustawiłyby Bennu na drodze do przyszłego zderzenia z Ziemią, jeżeli asteroida przeszłaby przez nie w określonym czasie ze względu na efekt przyciągania grawitacyjnego Ziemi. Aby obliczyć, gdzie dokładnie znajdzie się asteroida podczas tego zbliżenia w dwa tysiące sto trzydziestym piątym roku i czy może przejść przez grawitacyjne dziurki, zespół naukowców wziął pod uwagę różne rodzaje niewielkich sił, które mogą wpłynąć na asteroidę podczas jej podróży wokół Słońca. Nawet najmniejsza siła może znacząco zmienić jej ścieżkę orbitalną w czasie. Wśród tych sił ciepło Słońca odgrywa kluczową rolę. Gdy asteroida porusza się wokół Słońca, światło słoneczne ogrzewa jej stronę dzienną. Ponieważ asteroida wiruje, nagrzana powierzchnia obraca się i chłodzi, gdy znajdzie się po stronie nocnej. Podczas ochładzania powierzchnia uwalnia energię, która generuje niewielki ciąg na asteroidzie. Zjawisko to nazywane jest efektem Jarkowskiego.
W krótkich okresach to parcie jest znikome, ale w dłuższych okresach wpływ na pozycję asteroidy narasta i może odgrywać znaczącą rolę w zmianie ścieżki asteroidy. Efekt Jarkowskiego działa na wszystkie asteroidy niezależnie od ich rozmiarów i podczas gdy został zmierzony dla niewielkiej części populacji asteroid z daleka, OSIRIS-REx dał nam pierwszą możliwość zmierzenia go szczegółowo, gdy Bennu podróżował wokół Słońca. Według naukowców wpływ na Bennu jest równoważny ciężarowi trzech winogron stale działających na planetoidę. Maleńki, ale znaczący przy określaniu przyszłych szans Bennu na uderzenie w nadchodzących dekadach czy stuleciach. Zespół wziął pod uwagę również wiele innych sił, w tym grawitację Słońca, planet i ich księżyców oraz ponad trzysta innych planetoid, opór powodowany przez pył międzyplanetarny, ciśnienie wiatru słonecznego oraz zdarzenie związane z wyrzutem cząstek z Bennu. Naukowcy ocenili nawet siłę wywartą przez OSIRIS-REx podczas momentu zbierania próbek metodą Touch and Go dwudziestego października dwa tysiące dwudziestego roku, aby sprawdzić, czy mogła ona nieznacznie zmienić orbitę Bennu, ostatecznie potwierdzając wcześniejsze szacunki, że takie zdarzenie miało znikomy wpływ. I tym samym kończymy dzisiejszy materiał. Dzięki bardzo, że obejrzałeś go do końca. Mam nadzieję, że zostawiłeś już kciuk w górze oraz subskrypcję na kanale, by nie przegapić żadnych kolejnych materiałów, które pojawią się na tym kanale. Dzięki bardzo za oglądanie i jako że ostatnio nie pożegnałem się kosmiczną pioną, to dzisiaj już o tym nie zapomnę. Kosmiczna piona.